Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Z tej strony Hacker Google i dzisiaj sobie gramy po raz kolejny w World of Tanks. Od razu klikam bitwa i gramy. Słuchajcie, na samym początku, na samym wstępie tego filmu życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji Wigilii, wszystkiego najlepszego z okazji Bożego Narodzenia, zdrowych i wesołych świąt, żeby wam Mikołaj dużo prezentów przyniósł i nawet paczek świątecznych do World of Tanks, nawet trochę złota z jakiś tysiaczek, może trzy, jak tam wolicie. No i zdrowych, wesołych świąt, bo jak wiecie, jest pandemia, to życzę wam jak najbardziej, jak najwięcej zdrowia. Dziękuję, teraz przechodzimy do bitewki. O nie, trzy arty. No to do widzenia, posł- e, chyba już mnie posłały do garażu. No. <clears throat> Ciężko będzie, oj ciężko. Naprawdę będzie ciężko. Ale dobra. Z czego my nie damy rady? Proszę. Od razu jadę na górkę, żeby <laughs> snajpić. Bo ja oczywiście jestem pół light, pół tedek, oczywiście. Nie wiem, czy się wychylać. Może poczekam, aż to Burask dojedzie i się wtedy... Wy... Albo dobra, wychylę się. Mhm. O, jak Burask wychyla. O, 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 kru... Kruz jest. O, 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 jak go zniszczył na jeden magazynek. Lol. I tak trzeba wychylać, kurde. Masz załadowane dwa pociski, one shot, one shot, two shots i one kill. Dobra, ja jadę chyba, wychylam się. Patrz. No zaraz pewnie ktoś... Dobra, dzięki przyjacielu. Ale szczerze powiem, że jakby tutaj ktoś wyjechał, taki skorpion G, no to i tak by mi uderzył z hajeczka, no to chyba miał, zostałoby mi sto albo sto pięćdziesiąt H P. To ja wolę nie ryzykować, ale że ja jestem taki, no, no niecierpliwy, to poje... O, Arta, Arta, Arta! Pik! One sh- Haha. Artas noob. Jezu, myślałam, że nie trafiłem, nie, ale dobra. Co?
Ej, ja w ogóle nie zauważyłem, że Skorpion uderzył mnie za siedemset cztery. Ja w ogóle tego nie zauważyłem. Ja tak mówię, wiedziałem, że coś będzie, ale nie widziałem, że mnie Skorpion z O B K za siedemset cztery. No nie widziałem tego. Lol. Serio, jeszcze te arta, właśnie o to chodzi. Nienawidzę art. Jak są trzy arty, dead. Nie przeżyjesz. Trzy arty, dead. Tak jak samo tutaj jest. No proszę was, jak siódemka może wygrać z dziewiątką? No, taki ja, taki oni kontra pięćdziesiąt T P. No kto wygra? Albo taki C S, no. Albo nawet taki I S trzy. No to już czterdzieści pięć T P bym dał radę. Z K W trzy dałbym radę. Z Tigerem byłoby ciężko. Ale no wygrałbym jakoś chyba, nie? Jeszcze mam Trollgana, chociaż to nie za dobry znak, no, jeżeli mam się bić z ciężkimi, ale dobra. Zapomniałem sobie zmienić działo, bo ja na treningówkach miałem Trollgana i <laughs> prawie każdego na hita zastrzelałem. Jutro pewnie pojawi się jakaś fajna powtóreczka z bitewki fajnej, to sobie możecie obejrzeć. Ale jeszcze zobaczę, zobaczę, co tam jeszcze nagram. Dzisiaj jeszcze wleciało, wleciały dwa odcinki z Minecrafta, to sobie możecie zobaczyć. Jak najbardziej. Tam rozbudowałem, rozbudowałem sobie kopalnię i szukaliśmy dzisiaj diaksów, ale nie, nie zdradzę wam, co, co było, czy znaleźliśmy diaksy, czy nie. Nie powiem wam tego, bo wtedy byłoby słabo. Dlatego wam nie powiem, musicie sami zobaczyć w odcinku. Ja nie będę wam spoilerował. <sighs> Dlaczego zawsze muszą być lagi? No nie wierzę w tą grę, nie wierzę w nią. O! Dzień dobry! O, dobra, dingajcie się, proszę. Nie ma za co. <laughs> Dingajcie się, dingajcie się. Proszę bardzo, mi to nie przeszkadza, nie przebijecie mnie, la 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 la.
Kusi mnie, żeby strzelić na ślepo, nie? Ale tak kusi. Żeby strzelić na ślepo. O, panie. O kurde, zapomniałem, że ja jestem wychylony. Nie, dobra, dead, mogę, idę się utopić. Elo. Ja, po, po co ja żyję? O, o. Nie trafiłem! Co jest z tą celnością? No bez przesady. Ja wiem, że ona jest słaba, no ale... No proszę was, przecież to był piękny cel, no przecież weszłoby za trzysta, czterysta, no lol. Ty, Tiger kampi. Ciekawa bitwa, no, ciekawa. Nie trafiłem. No kurde, no ale ta celność, no bez przesady, no. Ja wiem, że to jest zero przecinek pięćdziesiąt, no ale pełen, pełen skupiony celownik i nie trafiłem, no proszę. One shot, one shot, one shot, jeszcze... Kurde, no już się schował. No jejku, znowu jakieś powiadomienia przychodzą głupie. Pyk! No i tu niby weszło za dwieście dwadzieścia jeden, to nie jest satysfakcjonujące, prawda? Oczywiście. Ale dobra, może być. Wychyl, idź, wychyl. I się czekamy na ciebie. Especially for you. Dobra, strzelam na ślepo. Nie trafiłem. Widziałem to, jak ten pocisk się rozbił. No nie trafiłem. Trochę zastanawiam się, co zrobić, no bo... No... Szczerze, zaraz zginę od każdego. No oprócz Tigera, od K W trzy zginę. Jak tylko muszą mnie przebić. I tak jakby teraz już sam nawet nie wiem, co mam robić, bo z każdej strony każdy mnie zabije na jeden strzał, no. Dosłownie, nie? Lol. Tyryry. Przecież... Pa, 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 pa! No nie traf! Boże, ta celność to jest koszmarna, no! Jak ja bym...
Jakbym grał Lynx, Lynx, a taki, a taki oni i celność, no to jest nieporównywalne. Ja, ja zaraz sprawdzę. Ja zaraz sprawdzę, ile Lynx ma celności. Czekaj, na tym najlepszym dziale. Czekaj. Celność zero na sto metrów, zero przecinek cztery. A oni ile ma? Już wam mówię. Na Trollganie ma zero przecinek pięćdziesiąt sześć. No i niech, niech ktoś mi powie, że jest niewielka różnica. No to ja nie wiem, to ja się chyba załamię. A na tym ganie? Celność zero przecinek czterdzieści dwa. Lepiej, lepiej, ale i tak jest słabo. No, ale Lynx taki... Lynx jest, mówię wam, pół niszczycielem czołgów, pół, pół lightem, nie? No bo serio, to jest i Tedek może kampić, jak ma perki na kamuflaż. Wszystko może tak naprawdę robić. No. Także iks de. No celność taka jak oni, albo takie jak Oho, a Lynx. No proszę was, nawet tego nie porównujcie, bo to nie ma chyba po co. I dwie arty. Z poprzedniej bitwy Lynxem pamiętam, że dwie arty zdołały, żeby mnie zabić. A więc to i tak jest zły wynik, że są arty. No chyba coś Mikołaj nie chce mi dzisiaj dać prezentu bez, be, bitwy bez arty, także ciężko będzie. Znowu będą arty, znowu będą szotać. A dobrze, że ja, się, ja dziękuję Bogu, że nie jestem niszczycielem czołgów. <laughs> Z tym, znaczy cio, cio, yy, czołgiem ciężkim nie jestem, no bo... <coughs> Oj, przepraszam, kichnąłem, dlatego się, no, kichnąłem po prostu. Patrz. No nie, no nie trafiłem w niego. Ty, ty mówisz, haker, że, e, że celność jest sto razy lepsza od oni, a strzelasz jak oni. Dobre porównanie mi... Burask! Dlaczego Burask? Dlaczego? Dlaczego ja zawsze muszę mieć najgorzej? No i dobra, trzysta dziewięćdziesiąt sześć H P poszło. trzy i czterysta tak naprawdę. Burask jest przesadzony.
Burask jest przesadzony, Burask jest przesadzony. Nie! O, ale Buraskowi z- słabo polosowało za dwieście siedemdziesiąt sześć. No, słabo mu polosowało, przyznaję. Jak on potrafi za czterysta walnąć, no to dwieście siedemdziesiąt sześć to jest nic. I mniej boli. <laughs> On teraz to bije jak Progetto. Pa, jaki agresyw. Agresyw haker. Haker jest agresywny. Lol. Jedziesz tym Lynxem, jedziesz. Panie, jedziesz. Pa, no, kierowca rajdowy, który uderza w, w ten, w kamień. No, to jest naprawdę wybitny kierowca. Ja bym chciał tutaj wykryć artę, nie? To by było najpiękniejsze, gdybym taką artę wykrył. O, już we mnie strzelają, już we mnie strzelają. No kurka wodna. Już strzelają. I już mnie, już mnie zabili, kurde. Jak ja... Ciężko się gra w tą grę, oj ciężko. Przyznaję. Ale dobra, teraz sobie... O, dwie paczuszki. Ha, ha, ha. Otworzę sobie, może będzie piąty tier. Taki... Właśnie miałem powiedzieć, taki miło, taki haker mówi piąty tier, a tu nagle pierwszy. No nie no. No nie no, to jest koszmar. <laughs> Ale dobra, czekajcie. O, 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 o. O, jak fajnie wygląda to. Właśnie, zapomniałem o tych śnieżynkach, że ja mogłem o, te prezenty mieć. Pa! Dekoracja czwartego poziomu. Co tam, Czaku, masz? Co tam, Czaku Lorisie, masz? Ale dobra, czekajcie, muszę e, sobie skorupki. O, stać mnie będzie. Ide ideolo. Ideolo będzie mnie stać. No i wygrałem milion. <laughs> Właśnie dzi- dzisiejszy cel właśnie był taki, żeby mieć dziesiąty tier tej atmosfery. I się to uda, po prostu się to uda. Podwórko to jest jasne, splecione lampki z żarówkami. Podwórko to było... To było to, nie? Podwórko to. Udało się! Mamy dziesiąty poziom atmosfery! Woohoo! Udało się, tak jest! I teraz wiekopomna chwila. Uwaga!
Ty, ty, ry, ry, ty, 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 gratulacje, dziękuję, dziękujemy! Woohoo! La, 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 la. Ja już, ja wygrałem życie w tym momencie, nie? O nie, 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 powrót do gry, powrót, powrót do gry. Wow, nice. Zawsze chciałem to mieć. Nie, zawsze. W końcu się udało, uhu. Zawsze chciałem mieć taką naklejkę. Udało się w końcu. W końcu, po takim czasie jest! O! Hmm? Co to jest? Mm, znajomych. Kopiuję link. No nie wiem, no dobra, okej. Mniej niż dwieście stosowanych bitów we wszystkich trybach lub <laughs> ostatnich sześć miesięcy z mistrzowskiej strony od bi-, ostatniej bitwy. Okej. Czyli udostępnij link. Poczekaj na zaproszonego gracza, odbieraj premię i nagrody. Okej. No i widzowie, ja się z wami żegnam i dziękuję wam, że byliście przez ten odcinek. Bardzo jest mi miło i tak jak na początku mówiłem, życzę wam miłych, fajnych i du-, dużo zdrowia w ś-, w, na czas świąt i w ogóle życzę wam bardzo dużo szczęścia w życiu i po prostu, no po prostu wszystko, co najlepsze wam składam, a najbardziej przede wszystkim, bo w dzisiejszych czasach wiadomo co jest, to życzę wam najbardziej zdrowia. Zdrowia i dziękuję. Dziękuję, że byliście. Do zobaczenia, do jutra albo do następnego odcinka. Cześć!